Dlaczego Voldemort nie został duchem? Voldemort nie stał się duchem po śmierci, ponieważ jego dusza była zbyt roztrzaskana przez Horkruksy, aby mógł istnieć w takiej formie. Zamiast tego, po ostatecznej śmierci, ujrzał tylko okaleczony niemowlęcy kształt swojej esencji w miejscu przypominającym otchłań King's Cross. Dlaczego nie został duchem? Horkruksy. Dzieląc swoją duszę na wiele części i ukrywając je w Horkruksach, Voldemort osłabił swoją własną esencję. Brak całej duszy. Aby stać się duchem, dusza musi pozostać na tyle cała, aby mogła odłączyć się od ciała i manifestować się jako duch. Voldemort nie spełniał tych warunków. Co się stało po jego śmierci? Po zniszczeniu ostatniego Horcruxa i jego ostatecznej śmierci, Voldemort nie mógł powrócić do życia ani stać się duchem. Został zmuszony do istnienia w obskurnej, niemowlęcej postaci w zaświatach, co było karą za jego obsesyjne próby uniknięcia śmierci i rozbicie swojej duszy.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.